Chcesz osiągnąć sukces, ale tracisz czas na bezsensowne rzeczy? Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, jak spędzasz swój czas. Ciągle przewijasz TikToka, przeglądasz media społecznościowe, oglądasz filmiki, które nic nie wnoszą, a potem dziwisz się, że nie idziesz do przodu? Przestań to robić, zrób krok w stronę zmiany teraz. Zastanów się, co robisz ze swoim czasem. Zacznij od tego, żeby zdać sobie sprawę, jak spędzasz każdy dzień. Spójrz na swój telefon. Ile czasu marnujesz na rzeczy, które nie dają ci nic? Czasami wystarczy po prostu pomyśleć, chcę to zmienić. Zrób to teraz, od razu. Pomyśl o tym, co chcesz osiągnąć, a potem zapytaj siebie, czy to, co robisz teraz, ci w tym pomaga. Zrób sobie plan. Nie musisz od razu zmieniać wszystkiego, ale zacznij działać świadomie. Ustal, ile czasu chcesz poświęcić na telefon. Niech to będzie pół godziny, godzina, cokolwiek. Ważne, żebyś miał plan. Wiesz, że kiedy nie masz planu, łatwo jest dać się ponieść. Warto zaplanować, kiedy możesz sięgnąć po telefon, a kiedy po prostu odłożyć go na bok. Pomyśl, co cię naprawdę rozwija. Jeśli wciąż spędzasz godziny na bezsensownych rzeczach, to co z tego masz? Co ci to daje? Zamiast tego spróbuj robić coś, co naprawdę cię rozwija. Może zamiast godzinnego przeglądania Instagramu, spróbuj poczytać książkę, zrobić coś kreatywnego, poćwiczyć. Każdy moment, który poświęcisz na rozwój, to krok w stronę sukcesu. Uwierz mi, to się opłaca. Odłóż telefon i zacznij działać. I teraz najważniejsze, odłóż telefon. Tak, to może być trudne, wiemy, że telefon jest wszędzie, ale masz siłę, żeby go odłożyć. I nie chodzi o to, żeby go wyrzucić, chodzi o to, żeby go kontrolować. Zacznij od trzydziestu minut bez telefonu dziennie. Zobaczysz, jak bardzo będziesz miał przestrzeń na inne rzeczy, które naprawdę się liczą. Przestań sięgać po telefon od razu. Kiedy masz chwilę wolnego czasu, odruchowo sięgasz po telefon? Spróbuj tego unikać. Zamiast tego zrób coś prostego. Napij się wody, rozciągnij się, posłuchaj muzyki, albo po prostu pomyśl o tym, co chcesz zrobić w ciągu dnia. Nie musisz cały czas być online. Możesz mieć chwilę tylko dla siebie. Znajdź coś, co odciągnie cię od ekranu. Jeśli codziennie marnujesz czas na telefonie, to tak naprawdę oznacza, że nie masz zajęcia, które cię pochłonie. Znajdź coś, co cię wciągnie. Może to być sport, może nowa pasja, cokolwiek, co cię rozwinie, sprawi, że będziesz się czuł lepiej. Po prostu zrób to. Za każdym razem, gdy chcesz sprawdzić media społecznościowe, zrób coś, co da ci więcej radości i satysfakcji. Twórz strefy bez telefonu, stwórz sobie miejsca w życiu, gdzie nie bierzesz telefonu. Może to być przy stole, przy jedzeniu albo w łóżku przed snem. Kiedy telefon nie ma wstępu do tych przestrzeni, będziesz czuł się bardziej obecny. I to naprawdę zmienia wszystko. Będziesz czuł, że masz więcej kontroli nad swoim czasem. Czuj się dobrze z tym, że nie musisz być online cały czas. Społeczeństwo przyzwyczaiło nas do bycia zawsze online, ale to nie jest normalne. Czasem po prostu trzeba odciąć się od tego, co wirtualne i zająć się tym, co w rzeczywistości. I to jest w porządku. Czuj się dobrze z tym, że masz swoje chwile offline. Zrób to dla siebie, bądź cierpliwy, to nie przyjdzie od razu. Będą dni, kiedy znowu weźmiesz telefon do ręki i zaczniesz scrollować, ale pamiętaj, to proces. Każdy mały krok, który podejmujesz, to postęp. Bądź cierpliwy. Z czasem będziesz lepszy, bardziej świadomy tego, co robisz i jak chcesz spędzać swój czas. To nie jest trudne. Wystarczy, że podejmiesz decyzję i zaczniesz działać. Nie musisz zmieniać wszystkiego od razu, ale małymi krokami idź w stronę zmiany. Każda minuta, którą poświęcisz na coś sensownego, przybliża cię do sukcesu. Zacznij teraz.